Administracji konta, tylko żebym się teraz nie pomylił. Tu można zapamiętać, jeżeli tylko wy wchodzicie na tym komputerze, zapamiętać, ale jak gracie z jakiś kafejek, coś, pod żadnym pozorem tego nie klikajcie. Logujemy się. Czyli tam mieliśmy dni premium, 7. No i patrzymy oferty po kolei. Przepraszam, ale trochę przeziębiony jestem, więc będę kaszlał. Oczywiście trzeba się znowu zalogować. Oczywiście tutaj chyba tego nie ma, więc mail trzeba znowu wpisać.